Dość uniwersalnymi czołgami. No mogą dość szybko przemieszczają się, mają dość szybko strzelne działa i są dość bardzo celne. I są dość celne, oczywiście. Okej, cast ready, ready po stronie cheaterów i ready po stronie mamy brzydkich, złych i szczerych. Szczerzy? Dobrze mówię? Dobrze, szczerzy. Tydzień, 2 tygodnie powiedziałem, chyba jak inaczej na nich, brzydcy, źli, coś tam. I szczęśliwi, właśnie tam jakoś tak powiedziałem wtedy. Okej, ruszałem 20 sekund rozpoczęcia bitwy, ja oczywiście przypominam na Facebooku i tam YouTube, nie? Jakby coś. Facebook jest zrobiony głównie po to, jak będę na finałach czwartego WOTA. Jeżeli mi się uda jakieś kody zdobywać, to będę oczywiście wstawiał tam te kody na Golda, czy kody na czołg, więc wszystkie będą na Facebooku moim wtedy. Okej, wracamy do bitwy. Ruszam, jest po stronie brzydkich, złych i szczerych, Raging, Kaznodzieja i kapitan Żbik, którego widzieliśmy wczoraj i który wygrał wczoraj po niesamowitym finale 1 na 1 z Patrykiem Skorpiosem. No i zobaczmy, Pershingi od razu linia 2, mały mix bardzo wysoko i J1 będzie chyba jechał coraz przy linii cały czas, przemieszczał się tutaj. Pershingi do przodu, przed siebie, zawalą to, że nie było widoczne od środka, 32 nawet jeżeli by chciały, nie zdążą wjechać w ten lasek. To jest to samo, co widzieliśmy tydzień temu po stronie brzydkich, złych i szczerych, więc stosują tą samą taktykę. Nie wiem, czy drugi raz to wypali. Jeżeli i przeciwnicy oglądali streama 2 tygodnie temu, mogą się spokojnie spodziewać tego, co zagrają teraz tutaj ci gracze. Jedyna zmiana jest taka, że mały mix spotował środek, teraz nie spotuje środka, jest mały mix, pojawia się teraz po stronie... O, ładnie ustrzelił tutaj Raging, ładnie ustrzelił tego małego mixa Kowalmena, dostał za 200... 200 ponad chyba? Chyba 195 bo damage'a było. Te Pershing wygrać teraz na Andrew Kaznodzieja, ładnie ostrzeliwują, ładnie na razie obijają te czołgi. Teraz 13 90 ostrzeliwuje tę 32. Tak samo próbuje Raging trafić, nic nie trafia. Ładnie Kaznodzieja, gra na wieżę, spotuje te czołgi, 13 osłania Pershingi z góry, teraz będą puszowały, chyba 32 są bardzo mocno bite. Andrew, bardzo potężny strzał, oberwał, został mu 8 HP, to jest połowa jego hapsa. Gdzieś podział mały mix, teraz gdzie jest podział się mały mix? Tutaj jeszcze ani razu nie oberwali, <laughs> te pokazywali teraz, gdzie mały mix jest, to wygląda. Bardzo potężnie oberwali tutaj gracze cheaterów. Chyba te cheaty się skończyły, wyłączyli chyba cheaty na tą bitwę, gdyż bardzo potężnie oberwali tu od Pershingów. Jeden czołg na połowie HP, mały mix oberwał jeden strzał, to jest chyba 3-4 strzały do przodu przed brzydkimi, złymi i szczerymi. Mały mix teraz przemieszcza się dalej linią 1, będzie sprawdzał tą linię 1, będzie spróbował założyć crossa na 32, 32 zamknięte są w tym miejscu, już nie mogą raczej cofnąć się, nie dadzą rady cofnąć się gdziekolwiek na inną pozycję, gdyż będą obijane z każdej strony, będą obijane przez Pershingi, które są bardzo mobilne, bardzo szybko do nich doskoczą, bardzo szybko będą strzeliła teraz mały mix, ostrzeliwuje z drogi 32, 32, widziały to, obrócił od razu wieżę.
I chyba będzie wyjazd, tak jest drugi Pershing, troszkę Racing jest delikatnie z tyłu, Kaznodzieja wyjeżdża sam z kapitanem, kończą chyba zaraz, skończą Andrew, zostało 3 HP jeszcze, ładnie chowa się Kaznodzieja za Gordo, to ostrzeliwany z kapitana, ale nie wiem, czy ten i ta 32 wytrzyma ten ostrzał, czy da radę wytrzymać do momentu przejazdu małego MX-a, ten mały MX mógł spokojnie teraz skończyć Kaznodzieja, ale nie wiem, czy zdąży, gdzieś daleko, gdzieś bardzo daleko już widziałem MX, skoro się jeszcze nie pojawia, właśnie pojawia się teraz. Właśnie go widzimy, Kowalman chyba dojedzie zaraz po tym, jak zginie tutaj Gordo, tak jest, jeszcze jeden strzał i Kaznodzieja za chwilę dobije, 32 dobija, teraz 32 został sam mały MX, dwa Pershingi i małego MX-a, to jest good game już dla graczy brzydkich, złych, szczerych. To jest to samo, co widzieliśmy 2 tygodnie temu, ta sama taktyka, dwa Pershingi, mały MX, ładne ostrzeliwanie, ładnie zagrane na te Pershingi. I tutaj naprawdę zasłużenie wygrywają to starcie 1-0 dla drużyny brzydkich, złych i szczerych. No to Andrew zrobił 0 damage, 4 strzały, 2 trafienia, 1 przebicie. Właściwie za darmo praktycznie spadł tutaj Kowalmen 200, no pięknie zagrali gracze brzydkich, złych i szczerych. Szybko, agresywnie. No i zasłużenie wygrywają. Przypomnijmy, że to jest best of three, więc gramy do dwóch wygranych, dopóki któraś z drużyn nie wygra dwa razy. Na razie jest 1-0 dla brzydkich, złych i szczerych. Te Pershingi naprawdę starają się. Przepraszam, dzisiaj coś straszne przejęzyczenie, naprawdę, przepraszam za to. Te Pershingi dobrze sprawdzają się na tej mapie, bardzo dobrze ugrywają. Tutaj widzieliśmy już 2 tygodnie temu, jak pięknie Pershingi sprawdzały się przeciwko 32, to 32 są zbyt mułowate jednak według mnie, jak na tę mapę. Co do pikowania, właśnie mamy spikowane przez Kowalmena 13 90, Raging też spikował 13, Kowalmen, T32, podejrzewam, że to będą grali dalej na te Pershingi gracze brzydkich, złych i szczerych. Pershing, T32 Kowalmen, Raging, o, obiekt 416, no to tego jeszcze nie widzieliśmy w rozgrywkach 3 na 3, no będzie ciekawie. Teraz nie grałem na dwa Pershingi, jest postawiony obiekt, jest postawiony Pershing i jest mała MX, po drugiej stronie jeszcze czekamy na ostatni pik, chociaż nie, są wszystkie. Dwie 32 i mała MX, coś się nic nie zmieniło po stronie cheaterów, po stronie brzydkich, złych, szczerych mamy obiekta 416, co jest zaskoczeniem.
Pershinga i małego MX-a. Okej, ruszamy do kolejnej bitwy, te same strony, troszkę zmieniony skład po stronie Brzydcy, Źli i Szczerzy, gdyż jest teraz obiekt 416 i masz Pershinga drugiego. Jest tylko jeden Pershing po drugiej stronie, po stronie cheaterów 3 on 3 nie zmieniło się nic. Będzie chwilę wylak jeszcze, uwaga. Prosiłbym nie dawać tutaj spoilerów, co będzie, no naprawdę, tutaj jakby komuś mówić, jak skończy się film, który bardzo chciał obejrzeć. No uważam, że jeżeli ktoś ogląda stream i chce zobaczyć, jak będzie wyglądała bitwa, a nie od razu wiedzieć, kto wygra, to obejrzyj stream, a jak będzie chciał zobaczyć, jaki wynik jest, to wejdzie na stronę Esra i po prostu sprawdzi. Więc prosiłbym bardzo, nie dawanie spoilerów, będę dawał za to timeouty, później nawet bany, jeżeli to będzie powtarzało się. No a co ustawienia teraz tutaj brzydkich, złych szczerów. Mamy Pershinga, obiekta ustawionego bardzo daleko, obiekt bardzo wysoko ustawiony, tak jak ustawione zazwyczaj jest obiekty właśnie ustawione są w tym miejscu na 7 na 7, mały mix spotuje. No i czekam, bo teraz comeback tutaj już piszę, żeby się nie smucić, może zaraz ruszą. No jest pokazana teraz 32, pokazuje się ładnie, obiekt zastrzeliwuje, to 298 damage'a, naprawdę ładnie damage zadaje obiektem, szybko ładuje, może kolejny strzał, teraz próbuje ustrzelić 13, 90, ciekawe czy trafi, te pociski od obiekta lecą bardzo lobe, mógł już trafić tą 32, mógł olać 13, 90, dalej obija 32, teraz próbuje ustrzelić 13, 90, niestety nie trafia, nie czy spotnięty został, chyba nie, stoi dalej w krzaku, dalej, chociaż nie zjeżdża, zjeżdża i teraz spotnięty, obrywa 32, jeden strzał, drugie pudło było, więc już więcej nie oberwie na razie, ale wymiana strzał za strzał, mógł to się ruszyć, mógł dalej stać za tym osłoną, mógł dalej mieć założoną siatkę, niepotrzebnie się ruszył. Pershing tutaj Próbował tak samo wyciągnąć się małego mixa, no teraz jest strzał za strzał, jeden za jeden. Niestety mniej hapsów mają na porządku. O, jeszcze Pershing oberwał tutaj od 32. Nic nie widzą gracze, że brzydkich, złych i szczerych. Zamknęli się tu blisko kapa. Zamknęli się tego miejsca, pojawiają się zazwyczaj 13, 90, dalej spotuje te czołgi, 13, 90, brzydkich, złych i szczerych, stoi w miejscu, stara się nie ruszać, stara się nie strzelać, żeby nie widzieli obiektem i Pershingiem. Muszą ustawić troszkę inaczej, już dostali po jednym strzale, są jeden strzał do tyłu, a przypomnę, że obiekt ma tylko 1200 hapsów, to jest o 300 hapsów, 300 na 50 hapsów mniej od 30 łyki, teraz 30 łyki puszują do przodu, obiektem próbuje strzeliwać jeszcze ding od 32, tam ma mix, obrywa tak samo, 302 HP, w ciężkiej sytuacji teraz są brzydcy, źli i szczerzy, ładnie teraz cheaterzy wyjeżdżają, ładnie obijają te czołgi, więc mają przewagę hapsów, więc mają przewagę pancerza. Pershing jeszcze ostrzeliwuje, mały MX po drugiej stronie, kapitan wyjeżdża 30 łuki, Dywielżo Sandra wyjeżdża, czam taki rush, niepotrzebny ten rush, staranuje się 30 dwójkę, tak jest, ginie teraz tutaj kapitan ginie nam dalej, Pershing z obiektem ostrzeliwują, nie wiem po co kapitan wyjeżdżał, nie wiem po co ten rush był, mógł spokojnie tam jeszcze objeżdżać, troszkę mógł je dalej tam dręczyć, męczyć od drugiej strony, po co tam taranowanie 30 łuki, obiekt i Pershing teraz w tarapatach są. Mają dwa czołgi, które są naprawdę ciężkie zabicie, chyba że sfokusują 32 szybko jeszcze są w stanie zabić 32 na hita, ale obiekt nie podniży działa, obiekt nie ma takiego obniżenia działa, właśnie trafia teraz jeden strzał, nie trafia w 32, on 32 trafia w niego, Pershing wybiera małego miksa jako cel teraz, ładnie strzeliwuje obiektem jeszcze 32, ale to już raczej nic nie da, zaraz ginie tak jak właśnie obiekt, zaraz ginie Pershing, który zostało mu się z KP 1-1 będziemy mieli teraz. Niepotrzebny wyjazd był kapitana tutaj, niepotrzebnie wjechał w te czołgi, mógł jeszcze jakoś okrążyć, mógł je obijać od drugiej strony, no i ładnie tutaj wyjechali, a bardzo agresywnie czterzy. Nie spodziewali się tego, no ten obiekt niepotrzebnie w ogóle się ruszył z tego krzaka, mógł dalej na siatce stać, mógł dalej ostrzeliwać te czołgi Pershingiem. Właściwie nie wiadomo skąd oberwał, chyba spotnął się gdzieś tam przez przypadek też jak się wychylał. Niepotrzebny ten fokus był na 13, no i tam kapitan, no to było tragiczne kapitanie, naprawdę kapitan Żbik tutaj, po tym co widzieliśmy wczoraj, taka klapa.
Nie YouTube, tylko. Dobrze, YouTube, niech będzie YouTube, chociaż wolę YouTube mówić nawet już. Yo, yo, YouTube, yo, yo. Chyba jakieś zmiany mam po drugiej stronie. Wybierany jest teraz dół, południe przez brzydkich, złych, szczerych, no zaskoczenie <laughs> bardzo duże. Chyba jeszcze nie grali dzisiaj z tej strony. Taki żarcik, ho, ho, ho. Niech ktoś zaśmieje się tego żartu na czacie, <laughs> błagam, chociaż. <laughs> Tak z grzeczności. Okej, mam pikowanie teraz Raging, 13 90 spikował, czekamy na spiki po drugiej stronie jeszcze. Cheaterzy nie spikowali niczego. Dobrze, za chwilkę wrócę. A, dobrze, jestem. Coś tu się działo, jak mnie nie było? Ach! Tak to jest, jak się kładzie ubrania na fotelu, w którym się siedzi, który ma kółka i potem wchodzi pod... Okej. Never mind. <clears throat> Okej, zobaczmy teraz. Wybrany jest dół przez graczy brzydkich, złych i szczerych. Z góry znowu grają gracze cheaterzy, cheaterów, graczy cheaterów, tak jest.
No i po stronie tym razem... To są Isy? Wow, po stronie brzydkich, złych szczerów mamy 2 i 3 i 13 90. Po stronie oczywiście cheaterów 13 90 i 2 32, więc standardowo. No teraz 2 i 3, no to będzie ciekawe. Okej, takie lagi czasem jak staje czas, po prostu ja wychodzę do pulpitu, żeby nikt się nie martwił, że mu nagle laguje stream. Po prostu to jest moje wychodzenie do pulpitu i w tym momencie niestety zatrzymuje się to, co dzieje się na ekranie. Okej, mamy trzeci mecz, jest 1-1 na razie cheaterzy 3on3 kontra Brzydcy, Źli Szczerzy, teraz Brzydcy, Źli Szczerzy wybrali 2 i 3 i małego AMX-a, po drugiej stronie ten sam setup, dwie 32 i mały AMX. Teraz widzimy brzydkich, złych i szczerych, którzy jadą na miasto, będą wbijali się tam bardziej na kapa, 13 90. Ciekawe, czy spotny środek, czy będzie jechał też od razu z nimi? No, chyba spotny pierwszy środek, tak jest, przejdzie środkiem. Przejedzie środeczkiem teraz 13 90, 2 i trzecie, tak jakby nie wiedział, czy na górkę, czy skręcić w lewo, jednak skręcają w lewo, skręcają w stronę miasta, więc będziemy mieli teraz całe starcie w mieście. Te 32, które podejrzewam, że znowu, chociaż nie, 32 będą spodziewać się tego, że biorąc Isy, skład, który ma 2 i trzecie, na pewno pojedzie na kapa, więc podejrzewam, że tutaj cheaterzy 3on3 pewnie też jadą na kapa. Tak jest, 32 już tu jest, mały mix od razu odważnie na drugą stronę, mały mix był bardzo blisko tutaj, Kaznodzieja mógł oberwać jeden strzał, mógł oberwać, ale jednak nie oberwał. No i jest na kapie, mamy małego miksa na kapie, 2 i 3 na razie omijają kapa, bardzo szeroko omijają go, żeby nie zostać wykrytymi, może będą próbowali jakoś tutaj nie wykryć, nawet pojechać na tył tych 30 dwójek, chociaż teraz tak jest, wjeżdża na kapa jednak, wjeżdża na kapa i są trzeci, mały mix dalej wjedzie, dalej wjeżdża aż do sektora B6, będzie się tam pewnie wychylał i trzecie stoją sobie spokojnie, na spokojnie, pilnują kapa, ten kap leci bardzo wolno w tym trybie, bardzo powoli tutaj spokojnie można przez samochód przejechać nad ciężkim czołgiem i jeszcze dojechać i go zbić albo chociaż zatrzymać. Fakt faktem uważam, że w normalnym trybie to powinno być to samo, że jeżeli czołg wjeżdża na kapa, który broni, to kapa powinno być zatrzymany. Kap teraz 13, 90 tutaj Kaznodzieja wychylił się na 32 na tył, nie wiem, czy będzie strzelał, czy oddaje jak strzał jakiś, celuje, celuje na razie. Cały czas celuje w tą 32 i oddaje pierwszy strzał, niestety pudło albo ding, nie widziałem dokładnie i trzecia, podejrzewam bliżej tych wałów, 32 obracają się, że patrzy, co się dzieje z tą 13 90, dwa strzały nie trafiły, jedno trafienie przez 13 90 w 32, mam nie HP teraz, Isy wyjeżdżają bardzo agresywnie, Kapitan Raging wyjeżdża na Od razu na Andrew, jedno pudło od Isa 3, teraz ładnie Raging odbija od 32, mały MX dalej otrzymuje 32. Kabina Żbik zaraz Raging skończą, mają na salwę teraz są 32 jedną, jeżeli oczywiście zdążą, ładnie zasłonił tutaj jeszcze szybki wjazd Gordona, który zasłonił tą 32, zasłonił Andrew, mały MX, kabina Żbik wyładowany, zaraz Raging ginie X-em trzecim niestety, mały MX ładnie otrzymuje, Kaznodzieja wystrzelany, musi na magazynek, musi ciągle na magazynek, niestety nie pomoże już swojemu sojusznikowi, zaraz przeciwnik dobije tutaj jeszcze kapitana. Kaznodzieja nie w stanie zrobić, taranuje 13 90, taki rozpaczliwy wjazd i pod dwie 13 90, przepraszam, pod dwie 32 i 13 90 zaraz skończą tutaj Kaznodzieje, to jest 1 do 2 dla cheaterów oczywiście. No i dla 30 HP i zaraz jeszcze jeden strzał, załadował do Kaznodzieja, załadował, już próbuje coś tam zrobić, damage i ginie, dobija go teraz bardzo szybko. Andrew, to jest good game dla cheaterów. No i po finale Złoty Pluton 88 właśnie zakończył się w taki sposób, wygrywają cheaterzy 3 on 3, drugie miejsce, Brzydcy, Źli i Szczerzy, trzecie miejsce, zaraz oczywiście sprawdzę, jeżeli już jest. A trzecie miejsce zajęli 3 on 3, czyli Barbarian i spółka. Łop zajęli czwarte miejsce, zostali pokonani przez drużynę 3 na 3. No więc rozstrzygnięty turniej, rozstrzygnięty naprawdę fajne te mecze rozgrywane były przez drużynę brzydkich, złych i szczerych, naprawdę bardzo fajnie rozgrywali różnymi systemami, próbowali jakąś tą kombinację, najlepiej sprawdziła się jedna kombinacja na dwa Pershingi, 13 90 ładnie ostrzali tam, nie pozwolili przeciwnikom nawet nic zrobić. No cóż, potem wzięli obiekt, a ten obiekt delikatnie tam sfailował, nie cofnął się, mógł wycofać się szybciej, znaczy mógł zostać tam, nie ruszać się w ogóle w sumie. Nie był wtedy spotnięty na kamuflażu, no ale cóż, wybrał ruszenie się, siatka mu zniknęła, został ostrzeliwany i później już spokojnie 30 włóki podbijały tylko bliżej, dobijały te czołgi. Dobijały te czołgi już brzydkich, złych, szczerych. No, panowie, good game. Zapraszam oczywiście teraz we wtorek na 7 na 7 na Złoty Las Zuchwałych. Zaczynamy standardowo dziś 19:30, tak pół godziny, nawet o 20 jeśli zaczniemy. Oj, już będzie Devil ze mną, więc będziemy we dwójkę komentowali. Jutro oczywiście nie ma streama, gdyż europejskich ja nie streamuję. No i co? Zapraszam czas na Facebooka, na YouTube'a, jak tutaj zwraca uwagę ciągle Apokalipsę. No i dobranoc, do wtorku. Pa, pa.